Cześć moi drodzy, witam serdecznie i zapraszam na spacer. Dzisiaj mamy 22 dzień września, czyli już jesień się rozpoczęła, ale dzień jest prześliczny. Od kilku dni naprawdę urocza pogoda, o 20 stopni, może 21, słoneczko. Idę się rozejrzeć po lesie w okolicach Wrocławia, konkretnie jestem w miejscowości Mrozów. Zobaczymy, czy są jakieś grzyby, ale na pewno warto wybrać się na spacer, połazić, zrelaksować, wystawić twarz do słońca. Zapraszam. Jak chodzi o grzyby, zaczniemy sobie dzisiaj od czegoś takiego. Kto wie, co to jest za grzyb? Palec do budki. No to są, słuchajcie, młode czubajki kanie, czyli po prostu kanie, ewentualnie inny gatunek czubajki, może gwiaździsta, ale obstawiam kanie. Tak właśnie wyglądają zupełnie inaczej niż potem wyrośnięte owocniki. Nawet można by tak na pierwszy rzut oka pomyśleć, że może to jakiś prawdziwek albo coś, ale absolutnie to są czubajki kanie. Może znajdziemy dzisiaj też jakieś dojrzałe owocniki. A tutaj kolejny gatunek grzyba, świecznik rozgałęziony, grzyb niejadalny, ale o bardzo ciekawej budowie, przypominający może trochę koralówki, ale to świecznik rozgałęziony. Następny grzyb, jaki się trafił, też o takim krzaczkowatym kształcie, jak przed chwilą pokazywany świecznik rozgałęziony, a to jest pięknoróg największy, też grzyb niejadalny, ale w ogóle nieszkodliwy. Bardzo ładny, żółty, intensywny, taki żółto-pomarańczowy kolor i ciekawa budowa. A to urocze grupetto tutaj to czernidłaki pospolite, grzyby jadalne, ale wyłącznie jeżeli odpuścimy sobie picie alkoholu kilka dni przed i kilka dni po jedzeniu tych grzybów, więc taka uwaga ewentualnie, gdyby ktoś się chciał pokusić. Grzyby jadalne, jeżeli są młode. Takie jest tutaj sporo młodych owocników wśród nich. Takie, które mają jeszcze białe blaszki, takie, które już ciemnieją, to się nie nadają. Rozpływają się wtedy i nie nadają się do jedzenia. Czernidłaki pospolite.
Czasem ta przyroda lubi płatać nam naprawdę figle, bo słuchajcie, jestem w takiej monokulturce świerkowej i gdzie człowiek spodziewałby się tutaj grzyba rosnącego na dębie, a mianowicie ozorka dębowego, a jednak ozorek dębowy. A czemu? No bo tutaj, słuchajcie, jest taki pniaczek dębowy. Oczywiście nie rozpoznałabym, że to jest pniaczek dębowy, ale obecność ozorka dębowego wskazuje jasno na to. Ozorek dębowy to grzyb pod częściową ochroną w Polsce, rosnący właśnie na drewnie dębów, czy to już martwym, czy jeszcze żywym. W młodości jadalny, z tego co słyszałam, nie szczególnie smaczny, no ale oczywiście dlatego, że jest pod ochroną, to nie zbieramy. Także taki żarcik tutaj w tym lesie świerkowym. Tutaj już troszeczkę bardziej wyrośnięta czubajka kania. To na pewno jest czubajka kania. I o ile kapelusz ma jeszcze taki zwinięty, podobny dosyć do tych, które pokazywałam Wam na początku, to już widać wyraźny wzorek na trzonie. Nie ma jeszcze pierścienia, no bo on jest tutaj pod kapeluszem dokładnie przyrośnięty. Widać zgrubienie na dole, ale nie ma oczywiście żadnej pochwy, tylko taka bulwa. Czubajka kania, grzyb jadalny, ale tą jeszcze zostawiam. Jest jeszcze bardzo młodziutka. No cholerka, wiedziałam, że będę żałować, że zostawiłam aparat. Chciałam dzisiaj tak na lajcie sobie pochodzić, po prostu sprawdzić, czy są jakieś prawdziwki, podgrzybki, a jest całkiem sporo takiego fajnego mykożycia nadającego się do makrofotografii, czyli takiej fotografii zbliżeniowej. I pierwszy raz w życiu trafiłam na takiego śluzowca, co się nazywa paździorek. Wygląda jak układy scalone i bardzo, bardzo się nadaje do makrofotografii, także chyba będę musiała wrócić do auta później. Jeszcze na szczęście jest dosyć młoda pora, a zaraz Wam pokażę, na ile jestem w stanie to pokazać tutaj teraz telefonem i w bardzo ostrym świetle, ale myślę, że będzie dobry powód do tego, żeby wrócić do auta. Młodziutkie paździorki, one naprawdę wyglądają jak takie układy scalone dla mnie. No spróbujemy potem jeszcze wrócić i potrzaskać jakieś foteczki. A tamta czubajka kania. W lesie pojawiło się też sporo purchawek różnej maści. Wydaje mi się, że to są purchawki chropowate. I nie wiem, czy wiecie, że wszystkie purchawki, jak są młode i białe w środku po przekrojeniu, to nadają się do jedzenia. Inne pytanie, czy to jest gra warta świeczki. Te purchawki, które ja próbowałam, żadne mi nie smakowały za bardzo. Ale na pewno bardzo ładnie wyglądają. Wczoraj byłam koło Milicza, też na Dolnym Śląsku i było sporo purchawek też.
No i ta by się spokojnie nadawała. Tutaj przepięknie porośnięta kłoda grzybem o nazwie wrośniak różnobarwny. Grzyb o wielu właściwościach zdrowotnych, bardzo dokładnie przebadany. Robi się z niego suplementy. Można sobie samemu w lesie nazbierać wrośniaków. Od spodu tak, bialutki. Przyjmuje czasem różne kolory, czasem takie niebieskawe, granatowawe zabarwienie. Ach, pięknie zawsze wyglądają. Kanie dzisiaj wszystkie młode, ale za parę dni będzie używanie. Czubajki kanie wegańskie schabowe. Dobra, dam Wam chwilę wytchnienia i skupmy się chociaż przez chwilę na jakichś normalniakach. Mam pieprzniki jadalne, czyli kurki. Zaraz jakieś grzybeczki wpadną w takim razie do mojego koszyka. Idziemy za chwileczkę sprawdzać dalej prawdziwkowy lasek i siedzuniowy. No milutko z tymi kureczkami, ale jest też kolejny fajny grzyb, koźlarz, różnobarwny, podobny do koźlarza babki, ale taki ciemniejszy. Bardzo fajowo. Słuchajcie, ja tu Wam pokażę coś w ogóle pięknego. Oczywiście też znowu smuteczek, że nie mam aparatu przy sobie. Tutaj ten żółty grzyb, który się najbardziej rzuca w oczy, to jest dosyć rzadki drobnołuszczak żółtawy, grzyb niejadalny. A pod spodem widzicie taką brązową łepetynkę i to jest malusieńki koźlarz, albo babka, albo różnobarwny. Najpierw myślałam w ogóle, że podgrzybek, ale po pierwsze środowisko nie te, a po drugie tutaj obok jeszcze widziałam przed chwilą też starego koźlarza. Oczywiście ten drobnołuszczak żółtawy bardzo mnie cieszy, fajne znalezicho. Jest filmik na moim kanale o drobnołuszczaku żółtawym, zapraszam do pooglądania. Rośnie na drewnie drzew, głównie liściastych, tutaj na brzozowym, takim zakopanym w ziemi. Można by nawet pomyśleć na pierwszy rzut oka, że ten drobnołuszczak wyrasta z ziemi, ale nie, ale fajne znalezicho. Te ciekawe grzybki to stułki piaskowe, grzyby niejadalne.
Rosnące na takich dosyć ubogich glebach, najczęściej gdzieś tam w sosnach. Tutaj są niedaleko sosny, ale ja akurat jestem w lesie małym dębowym. Fajne takie strefowane i są takie jakby skórzaste w budowie, w dotyku. I jeszcze więcej stułek piaskowych tutaj porastają całkiem gromadnie ten lasek. O, i trafił się jeszcze jeden ozorek dębowy, tym razem na takim konkretnym pniu, pniaku dębowym, widocznym, łatwym do rozróżnienia. Tutaj też widać ciecz, którą wytwarza, taką krwistą. Ozorek dębowy pod ochroną częściową. Tutaj pozostałości po sromotniku smrodliwym i ta główka mu tu odpadła i faktycznie mogłaby trochę nawet przypominać i smardza, ale oczywiście o tej porze roku nie ma mowy o smardzu, bo smardze rosną wiosną. Za to sromotniki smrodliwe jak najbardziej teraz są. <clears throat> Tutaj właśnie już taki przejrzały, obgryziony przez muchy owocnik. Od dłuższego czasu nic nie udało mi się znaleźć. Teraz dopiero ta czubajka kania znowu tutaj mała, nierozwinięta. I chodzę po takim lasku, w którym chyba rok temu albo 2 lata temu, ale chyba rok temu było tyle grzybów, że po prostu głowa mała, a był to kompletny upał ze 30 stopni. Dzisiaj pogoda o wiele bardziej grzybowa, ale jeszcze grzybów nie ma. Myślę, że za parę dni mogą być, chociaż powoli troszeczkę mi oklapuje wszystko, powiem Wam szczerze. No cóż, taki spacerek dzisiaj. I następne czubajki kanie, a ta parka wydaje się ze sobą związana kompletnie. Patrzcie, jakie oplecione. Bardzo ładne. Także za parę dni będzie tutaj szaleństwo kaniowe. No a tu są jeszcze dwie. To jest właśnie idealne miejsce dla czubajek kani. One uwielbiają rosnąć przy takich leśnych dróżkach, na granicy lasów i łąk różnych.
W takich jak to na przykład. No, ktoś sobie tutaj za 2 dni przyjedzie na rower i będzie miał używanie. Kolejna kania. Czyżbym widziała chociaż jedną większą, taką co porządnie tu wystaje. No, zdecydowanie to tą sobie obejrzymy w całości, a ja sobie ją potem dodam do innych moich grzybków. Specjalnie wykręciłam w całości, żeby Wam pokazać cały owocnik. Tutaj jest jeszcze w formie takiej zwiniętej, więc nie widać tego pierścienia, ale wyraźnie widać taki wzorek na trzonie. Już widać łuseczki na kapeluszu. Widzicie, że jest ogromna naprawdę. No i wyraźne zgrubienie na końcu, na dole trzonu, ale nie ma żadnej pochwy. Jest tylko takie zgrubienie, taka bulwa, nie ma pochwy. No potem jeszcze oczywiście jak się rozwija ten kapelusz, to się uwidacznia pierścień, który jest taki przesuwny. Można go przesuwać po prostu po tym trzonie. A ja będę tą kanię pałaszować dzisiaj razem z kurkami i jednym koźlarzem. Z kaniami jest też tak, że spokojnie można sobie takie zwinięte nazbierać i albo wstawić do szklanki z wodą, albo po prostu wstawić do lodówki. One nawet nie wymagają tej wody, one się po prostu trzymane w lodówce rozwijają fajnie. Ale ja tutaj sobie oglądam tą kanię i przy okazji łypnęłam w trawę, a tu są następne. A jedna to nawet fajnie rozwinięta już. O, tu widzicie pierścień. Zaraz jeszcze go poprzesuwamy. I łuseczki, i ma taki czubeczek na kapeluszu. No taki, można by powiedzieć. To jest bardzo dobre, perspektywiczne odkrycie. To stare, ususzone drzewo, nieżywe. Myślę, że chyba jakaś topola. I niewykluczone, że później w troszeczkę chłodniejszym okresie pojawią się na niej na przykład boczniaki ostrygowate.
Tych kani jest tutaj naprawdę opór. Ktoś nawet sprawdzał, pociął i zostawił niepotrzebnie generalnie, bo są to po prostu czubajki kanie. No i one dzisiaj uratowały honor grzybobrania zdecydowanie. Przez kogoś już sprawdzane, cięte, ale jednak ktoś się rozmyślił. No, czubajki kanie faktycznie wzbudzają sporo zawsze wątpliwości. Dużo ich tutaj jest. Oczywiście z takimi małymi to warto uważać, dopóki się te wszystkie ich cechy nie wyodrębnią. Przepraszam za słabą jakość dźwięku prawdopodobnie, ale niestety już mi się mikrofon wyczerpał. Tam z drugiej strony też. No i tutaj patrzcie, jaka ekipa, no będzie szaleństwo po prostu. Czwóreczka taka. Idziemy jeszcze do bardziej rozwiniętych. Wykręcam w całości, żeby znowu pokazać wszystkie cechy. Tutaj widać już wyraźnie ten pierścień, łatki i zgrubienie trzonu, ale brak żadnej pochwy. Z trzonów można zrobić taki proszek grzybowy, wysuszyć i zmielić. No jest tych kaniuszek dużo, bardzo dużo. Ja akurat wolę takie nierozwinięte, kroję sobie je, te kapelusze na 4 części i smażę bez żadnej panierki. Chociaż czasem powiem Wam, że mam ochotę na taką zwykłą panierkę z bułki tartej z jajka. No i jest ich opór, ale ja już chyba nie będę zbierać, chociaż oczywiście mam zawsze chętnych na kanie. Nigdy się nie zmarnują.
Tutaj Wam chciałam jeszcze pokazać ten pierścień. Widzicie, jego można przesuwać po tym trzonie. Mi jest trudno to robić nagrywając równocześnie, ale da się to. Blaszki od spodu, bialutkie. Tutaj częściowo już ten pierścień się oderwał. A tutaj jest jeszcze po prostu przytwierdzony do kapelusza, ale jakbyśmy tutaj podłubali trochę, no to go widzicie, wyodrębnimy. Tak to wygląda, a takie zupełnie młodziutkie mają też przytwierdzony. Czubajki kanie. No i istne szaleństwo jest po prostu. <laughs> Ogromniaste ilości. No chyba tu w tym jednym miejscu jest kilkanaście, może więcej. Już Was nie będę zanudzać czubajkami kaniami, ale zdecydowanie jest na nie dzisiaj urodzaj. Okazało się, że to czubajki kanie, czyli po prostu kanie, uratowały dzisiaj honor grzybobrania. Poza nimi parę garstek kurek, pieprzników jadalnych, ale ogólnie bardzo ciekawie. Przyjemnie w lesie, przyjemny, ciepły dzień, fajnie było się przejść. Polecam taki spacerek i ja coś tak czuję, że za kilka dni zaczną się tutaj konkretne grzyby w okolicach Wrocławia, na Dolnym Śląsku i może też w innych rejonach. U mnie na pewno, bo obserwuję tutaj pogodę.
Dzisiaj myślałam, że będzie już pierwszy pojaw borowików szlachetnych, prawdziwków, ale jeszcze nie ma, trzeba poczekać, ale i tak bardzo przyjemne wyjście i udane. Pozdrawiam Was ciepło, trzymajcie się, heja! Ostatni rzut okiem na czubajki kanie. Kolejne sztuki, a tam sobie zakończymy widokiem takiej, jakie pokazywałam Wam na samym początku dzisiejszego wyjścia kilka godzin temu. Takie, które pewnie większość osób by nie wiedziała, że to są w ogóle czubajki kanie. Widzicie? Taka, która nie ma jeszcze tych cech rozwiniętych. Ledwie zarysowuje się ten kształt, ten wzorek na trzonie. Nie ma jeszcze łuseczek na kapeluszu. Tak wyglądają właśnie młode czubajki kanie. A to jest jedno z dobrych miejsc na poszukiwanie tego gatunku grzyba. Dobra, jeszcze jednak jedno ujęcie. Patrzcie na to, co tu się dzieje. Tutaj same młode czubajki kanie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No i jak się tam gdzie się nie obejrzymy, to kolejne. Pozdrawiam Was. Pa, pa. Ja tam przy tych kaniach powiedziałam coś takiego, że ktoś wyciął i zostawił, a niepotrzebnie, ale oczywiście jeśli miał wątpliwości, to jak najbardziej potrzebnie, bo nie ma co zbierać grzybów, co do których mamy wątpliwości. To jest zasada numer 1 w trakcie zbierania grzybów, także bardzo dobrze zrobił ktoś, jeśli nie był pewien, co to jest. Na koniec jeszcze parę słów o tym, z czym ewentualnie można pomylić czubajki kanie, bo słyszy się, że grzybiarze, którzy zatruli się śmiertelnie trującymi muchomorami zielonawymi, wcześniej sromotnikowymi, wzięli je za kanie. No to jest praktycznie niemożliwe, to jest po prostu brak jakiejkolwiek wiedzy na temat grzybów. To takie osoby powinny najpierw pójść z kimś, kto zna się na grzybach, pooglądać sobie czubajki, pooglądać sobie muchomory zielonawe i sprawa się wyjaśni. Natomiast jeżeli już z czymś byśmy pomylili te czubajki kanie, to z innymi czubajkami lub czubajnikami, na przykład z czubajką gwiaździstą, która ma drobniejsze owocniki, ale tu nie będzie problemu, bo jest też jadalna, albo ewentualnie powiedzmy z czubajnikiem czerwieniejącym. I też mam taki filmik nawet stąd porównujący czubajki kanie z czubajnikami czerwieniejącymi, też Wam podlinkuję, to sobie zobaczycie. Czubajki kanie w żaden sposób się nie przebarwiają, jak dotkniemy blaszki, to nic tu się nie zadzieje, nie ma żadnego przebarwienia. Czubajniki czerwieniejące będą od razu miały taki czerwonawy, pomarańczowy ślad cielisty i też na trzonie, jak się na przykład przetrze. A tutaj u kani nic takiego nie ma. Także dwa filmiki Wam podlinkuję. Ten porównujący czubajki kanie z czubajnikami czerwieniejącymi, które niektórym szkodzą na żołądek.
I ważniejszy filmik porównujący muchomory zielonawe, śmiertelnie trujące z czubajkami kaniami. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego. Cześć Wam. Tak sobie myślę, z czym jeszcze można je pomylić i tutaj akurat fajnie, że trafiłam na jeszcze takie całkowicie nierozwinięte. No ewentualnie faktycznie z jakimiś muchomorami, takie nierozwinięte, powiedzmy, że mogłyby przypominać, ale to w takim wypadku warto jest właśnie pozyskać, że tak się wyrażę, dosyć naukowo cały owocnik, czyli zebrać całą kanię, wykręcić ją po prostu, bo w przypadku wielu muchomorów mamy jeszcze dodatkowo nie tylko to zgrubienie, ale też jeszcze taką pochwę otaczającą to zgrubienie i to sobie zobaczycie, jak będziecie chcieli na tym filmiku porównującym muchomory zielonawe z czubajkami kaniami. Czy ewentualnie młode pieczarki też mogłyby się tak z góry wydawać podobne. No takich zupełnie młodych grzybów dlatego jest lepiej nie zbierać, ale takie już bardziej rozwinięte to jak najbardziej. Tutaj już bez problemu, nawet mniej wprawiony w boju grzybiarz powinien rozpoznać już te czubajki kanie. Natomiast tutaj faktycznie można mieć sporo wątpliwości. Także uwaga, uwaga, zwłaszcza jeżeli jest to dla nas jakiś nowy temat. Pozdrawiam Was i wszystkiego dobrego, bezpieczeństwa, zdrówka. Trzymajcie się.